No, witam wszystkich miłośników podróży motocyklami. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać takie fajne miejsce. Miejscowość Szczecinek. To jest już chyba województwo zachodniopomorskie. I taki oto widok mamy z góry. Fajne jezioro, taki pomost fajny z taką postacią. Podejdę, później zejdę na dół, bo w tej chwili to, co widzicie, to jest widok z wieży bismarckiej tutaj w tej miejscowości. Także się wdrapałem, ciężko było, bardzo wąskie wejście do góry strome, ale dałem radę, także żeby Wam pokazać troszeczkę. Także widok taki fajny jest. Teraz zejdę na dół i wtedy zobaczymy, co tam na dole jest. Także do zobaczenia. Nie pokażę Wam, jak schodzę na dół, bo tu jest bardzo ciemno. Jak się schodzi, muszę uważać. Także schodzę na dół i wtedy będę nagrywał Wam dalej. Zobaczymy, co tutaj dalej ciekawego jest.